Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agata i to jest film, który się zgubił, to jest podsumowanie NaNoWriMo. Miałam go nagranego już w pierwszym tygodniu grudnia, ale usunęłam surówkę i szczerze powiedziawszy jakoś nie miałam chęci ani zapału, żeby nagrać to po raz drugi, ale jesteśmy tutaj już i ostatni dzień, ostatni gwizdek, ostatni dzień grudnia i ostatni gwizdek i czas na podsumowanie jednak mimo wszystko, żeby zamknąć ten rozdział. Mi poszło z NaNoWriMo bardzo dobrze, udało mi się osiągnąć 50 tysięcy wyrazów, nawet więcej niż 50 tysięcy wyrazów, bo zrobiłam 51 coś tam tysięcy, bo chciałam dostać jedną odznakę, której nie dostałam i którą chcę dostać i którą w przyszłym roku na pewno dostanę, bo moja duma gracza mi nie pozwala jej nie dostać, przynajmniej raz w całym NaNoWriMo, przynajmniej raz dostać wszystkie odznaki. Ale tak czy inaczej. <laughs> Jeśli chodzi o samo NaNoWriMo, pisało mi się bardzo fajnie przez pierwsze 3 tygodnie. W ostatnim tygodniu weszła mi taka fatyga, jeżeli chodzi o pisanie. Po prostu byłam taka zmęczona pisaniem, że ten ostatni tydzień był dla mnie po prostu tak strasznie makabrycznie męczący, ale udało mi się dokończyć, więc jestem się bardzo dumna, ale ta fatyga, która mi weszła, po prostu trzymała się przez cały grudzień i poza poprawieniem jednego rozdziału, w którym chciałam dodać jeden bardzo ważny fragment, w ogóle się nie dotykałam tekstu, a ja nic nie pisałam, nic kompletnie, bo po prostu byłam tak mocno zmęczona. Po prostu nie wiem, to jest pierwszy raz, kiedy mi się coś takiego zdarzyło. W zeszłym roku też mi się udało zrobić 50 tysięcy wyrazów i było spoko i dalej trzymałam się w miarę równomiernie z pisaniem do końca grudnia, chyba nawet do połowy stycznia i dopiero później mi się rozjechało to wszystko, ale no cóż powiedzieć, tak się zdarza. Więc tak, to było moje tegoroczne przeżycie z NaNoWriMo. Książki jeszcze nie skończyłam, mam jej mniej więcej 60%, więc zakończę ją, mam nadzieję, że do lutego, bo coraz bardziej mi się chce pisać i myślę, że siądę bardzo niedługo i zacznę pisać. Ale tak, ale zobaczymy. <laughs> To wszystko jest w przyszłości. Jak na razie, jeżeli chodzi o NaNoWriMo z mojej strony, to by było na tyle. Ja się bardzo cieszyłam, jestem bardzo zadowolona, że wzięłam w nim udział ponownie i zamierzam wziąć w nim udział jeszcze wiele razy. Natomiast jeżeli wy wzięliście udział w NaNoWriMo, to napiszcie mi, jakie mieliście przeżycie, czy udało wam się zdobyć 50 tysięcy wyrazów, czy nie, co wyciągnęliście z NaNoWriMo, czego się nauczyliście. Po prostu napiszcie to w komentarzach. Więc tak, w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był ostatni gwizdek, żeby nagrać ten film i w ogóle ostatni film w tym roku. I mam nadzieję, że w przyszłym roku nagram ich o wiele, o wiele więcej, ale to wszystko zobaczymy w przyszłości. Jak na razie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i pamiętajcie, cokolwiek będziecie robić, bawcie się przy tym dobrze. Na razie.